Kibice Legii Warszawa nie wpuszczeni na stadion, doszło do bijatyki z policją, a Legia przegrała z Aston Villą i dalej musi martwić się o awans. Siemano, ja jestem Mateusz, a dzisiaj powiemy jeszcze na temat. Raków Częstochowa nie powiedział jeszcze ostatniego słowa. Pierwsza wygrana klubu z Częstochowy w tej edycji Ligi Europy. Hiszpańskie media przejechały się po Antonio Rudigerze po faulu na Piotrze Zielińskim. Zaskakujący następca Carlo Ancelottiego w Realu Madryt, Cristiano Ronaldo otrzymał kolejny pozew. Michał Żuk znów wybrał reprezentację Hiszpanii. Agent Jakuba Kiwiora był na meczu A C Milanu, co nie było przypadkiem, a Manchester City dostanie sto piętnaście zarzutów. Standardowo, jeżeli z tego filmu dowiecie się czegoś nowego, to zachęcam do jego ocenienia, będzie mi bardzo miło. Możecie także zaznaczyć dzwoneczek, aby otrzymywać powiadomienie o każdym kolejnym filmie. Życzę wam miłego dnia, no i zapraszam do oglądania. Atmosfera przed meczem Aston Villa z Legią Warszawa była niestety bardzo napięta. Powodem takiej sytuacji była zaskakująca decyzja władz klubu z Wysp, który to zabrał kibicom Legii Warszawa połowę dostępnych wejściówek, co jest niezgodne z przepisami uefa. Klub poinformował, że cały zarząd Legii Warszawa zbojkotuje ten mecz i solidarnie z kibicami nie pojawi się na stadionie. Legia dwudziestego pierwszego września dogadała się z Aston Villą, że kibice warszawskiego klubu otrzymają tysiąc siedemset wejściówek, czyli tyle samo, ile Aston Villa dostała na mecz w Warszawie. Aczkolwiek to niespodziewanie zmieniło się drugiego listopada, gdy poinformowano, że będzie to liczba zaledwie osiemset dziewięćdziesięciu biletów. Jak informuje Legia, dalsze rozmowy oraz wezwania do respektowania umowy z dwudziestego pierwszego września nie spotkały się z pozytywnym odzewem. Pokłosiem takiego zachowania Aston były wczorajsze wydarzenia przed Villa Park. Tam doszło do bijatyki ze służbami porządkowymi, a gdy zamknięto bramy stadionu i nie wpuszczono reszty kibiców, sytuacja zrobiła się jeszcze bardziej niebezpieczna. Do akcji wkroczyła policja i tutaj także doszło do starcia. Z podawanych informacji dowiadujemy się, że w kierunku funkcjonariuszy rzucano czym popadnie, od kostki brukowej po butelki czy kamienie, a kilku z nich zostało poważnie rannych i trafiło do szpitala. Pani Aleksandra Kalinowska, menadżer w Legii do spraw komunikacji, napisała, że również goście biznesowi Legii, sponsorzy oraz inne osoby V I P, które miały ten mecz obejrzeć, nie zostały wypuszczone z autokaru i wróciły do hotelu. Tak został potraktowany Samuel Szczygielski, dziennikarz meczyki kropka p l. Sytuacja jest po prostu nienormalna. Najpierw bije się prezesa Legii w Holandii, a teraz takie coś i znowu trafia na Legię. Pytanie, czym to jest spowodowane? Czy są to jakieś uprzedzenia do warszawskiego klubu, czy być może chodzi o coś innego? Dajcie znać na dole w komentarzu, co sądzicie o tej sytuacji. A co do samego meczu, to Legia potrzebowała zaledwie jednego punktu, aby być pewnym opuszczenia grupy. To niestety nie udało się. Rywalizacja z Aston Villą zakończyła się wygraną gospodarzy dwa do jednego.
Niestety już po czterech minutach błąd w środku pola Legii Warszawa doprowadził do kontrataku, a w konsekwencji utraty bramki. Legia wyrównała niedługo później także po błędzie rywali i po przecudownym uderzeniu Muciego. Niestety po zmianie strony dośrodkowanie zakończyło się drugim i ostatnim już trafieniem w tym meczu zawodnika Aston Villa, Moreno. Taki wynik tej rywalizacji sprawił, że Legia dalej nie jest pewna awansu i o niego zagra w ostatniej kolejce z A Z Alkmaar. Raków Częstochowa nie powiedział jeszcze ostatniego słowa, choć wcześniej w rozgrywkach Ligi Europy nie szło im za dobrze, to tym razem udało się zdobyć komplet punktów. W meczu wyjazdowym jeden do zera pokonali Sturm Graz. Bramka padła dopiero w osiemdziesiątej pierwszej minucie, a trafił Yeboah. W pierwszej części meczu zawodnicy Rakowa zaprezentowali dość zaskakujący sposób na wykonanie rzutu rożnego i ustawili się przy linii końcowej boiska, jednak to nie zaskoczyło rywali. Pomimo wygranej polska ekipa znajduje się dalej na ostatniej pozycji w tabeli i ma tyle samo punktów co Sturm Graz, ale dalej mogą walczyć o pozycję numer trzy. To będzie zależało jednak nie tylko od Rakowa w meczu z Atalantą, ale także od meczu ich rywali. W innym meczu Ligi Konferencji, który to odbywał się w Helsinkach, sędzia był zmuszony przerwać mecz przez obfite opady śniegu. Na murawie po chwili pojawiły się pługi, które zajmowały się odśnieżaniem płyty boiska. Trzeba przyznać, że to niecodzienny widok. W meczu Realu Madryt z Napoli Antonio Rudiger bardzo brutalnie sfaulował Piotra Zielińskiego, który nie był w stanie kontynuować gry. Włoskie media bardzo ostro skrytykowały postawę arbitra, który nawet nie ukarał zawodnika królewskich żółtym kartonikiem. W obronie Polaka, co może zaskakiwać, stanęła nawet hiszpańska prasa. Ekspert od pracy sędziego w hiszpańskim dzienniku A S powiedział tak. Dla mnie to jest kolor czerwony. To zagranie, które sędzia może wytłumaczyć lepiej niż piłkarze. Rudiger zostawił nogę w górze, ponieważ wiedział, że uderzy przeciwnika. Próbował zakamuflować brutalne zagranie. Podobnego zdania jest także kataloński dziennik Sport. To niewiarygodne, że za tak brutalny faul obrońca Realu nie poniósł konsekwencji. Nie tylko nie otrzymał kartki, ale w ogóle nie został odgwizdany faul. Po meczu Zielu powiedział, że tragedii nie ma, ale wszystko okaże się w czwartek po badaniach. Niestety do momentu nagrywania tego filmu nie pojawiło się żadne oficjalne stanowisko włoskiego klubu w sprawie zdrowia Piotra Zielińskiego, aczkolwiek jeżeli takie oświadczenie się pojawi, to aktualizację będziecie mieli na dole w komentarzu. Przypuszczam, że być może jest to spowodowane tym, że cała drużyna dostała dzień wolnego po meczu z Realem, a od pierwszego grudnia, czyli od dzisiaj, rozpoczynają przygotowania do ligowej potyczki z Interem. Zostajemy jeszcze przy Realu Madryt, a konkretnie przy Jude Bellinghamie, który to rozegrał kolejne świetne spotkanie, tym razem z Napoli. Gol w tym meczu był jego piętnastym trafieniem w tym sezonie, a na pomeczowej konferencji prasowej z zachwytu nad Anglikiem piał Carlo Ancelotti, który wychwalał go pod niebiosa. Jednak udało mu się znaleźć jedną rzecz, którą to na pewno musi poprawić i Włoch żartował, że jest to język hiszpański.
Natomiast kariera włoskiego trenera w Madrycie pewna nie jest. Oczywiście wiele będzie zależało od wyników z tego sezonu, dlatego też Florentino Perez i jego pracownicy aktywnie szukają kogoś, kto być może go zastąpi. Do zastąpienia Carlo Ancelottiego jest przymierzany rzecz jasna Zinedine Zidane czy Xabi Alonso, no ale o tym wiemy, to nie są jakieś nowe informacje. Jednak media wymieniają również nazwisko obecnego menadżera Brighton, czyli Roberto De Zerbiego. Jeżeli to on faktycznie objąłby królewskich, to po raz pierwszy w historii trenerami Realu byłoby dwóch Włochów z rzędu. Jeżeli interesujecie się światem krypto, to na pewno zdajecie sobie sprawę z tego, że największa giełda, czyli Binance, ma ostatnio wizerunkowe problemy. Doprowadziły one do rezygnacji prezesa giełdy, a sama instytucja spotkała nieprzyjemności finansowe. Problemy związane z ich działalnością ma również Cristiano Ronaldo, który to od połowy dwa tysiące dwudziestego drugiego roku współpracuje z wymienionym podmiotem. Dzięki tej współpracy mogliśmy zakupić przeróżne N F T Portugalczyka, a co jasne, to współpraca z takim gwiazdorem jak C R siedem przyciągnęła na tą giełdę wiele nowych użytkowników, być może liczonych nawet w setkach tysięcy. Ta współpraca przyciągnęła problemy także na zawodnika, który otrzymał pozew, w którym zarzuca się mu namawianie do inwestowania w nielegalne papiery wartościowe. Akt oskarżenia przeciwko Ronaldo wpłynął do Sądu Rejonowego Stanów Zjednoczonych na Florydzie w dniu dwudziestego siódmego listopada. Wskazano przy tym, że osoby, które się zarejestrowały pozornie w celu przyjrzenia się kolekcji N F T od piłkarza, częściej korzystali z Binance do innych celów, takich jak inwestowanie właśnie w niezarejestrowane papiery wartościowe. W skardze napisano, że Cristiano Ronaldo był kluczowym czynnikiem napędzającym popularność Binance na rynku kryptowalut. Tak możemy przeczytać na comparic kropka p l. Michał Żuk, czyli nadzieja polskiej piłki nożnej, po raz kolejny zdecydował się na reprezentowanie Hiszpanii. Otrzymał on powołanie do kadry U piętnaście na turniej, który odbędzie się na początku grudnia, a Hiszpanie będą wtedy rywalizować z Finlandią, Meksykiem oraz Arabią Saudyjską. Tym samym jest to już jego drugie powołanie, gdyż wcześniej zagrał w październiku i to nawet przeciwko Polakom. Mecz wtedy odbył się siódmego października w Biskupcu i zakończył remisem po jeden. Michał spędził wtedy na murawie całą pierwszą połowę. Oczywiście nie jest jeszcze przesądzone, że będzie grał w seniorskiej kadrze Hiszpanów, bo w tym momencie przepisy zezwalają jeszcze na zmianę. Wiele wskazuje jednak na to, że zdecyduje się na reprezentowanie kraju z Półwyspu Iberyjskiego. Zgodnie z informacjami podawanymi przez dziennikarza Nicolo Schire, agent Jakuba Kiwiora był na meczu A C Milanu z Borussią Dortmund podczas ostatniej rywalizacji w Champions League. Jego obecność nie była tam przypadkowa, a to z tego powodu, że włoski klub jest zainteresowany zakontraktowaniem polskiego defensora. Problemem w tym transferze będzie Arsenal i Mikel Arteta, który już raz osobiście zablokował wypożyczenie Jakuba Kiwiora. A C Milan liczy jednak na wypożyczenie z opcją ostatecznego wykupu. A waszym zdaniem kolejna zmiana klubu i powrót do Włoch to dobry pomysł? Dajcie znać na dole w komentarzu.
Pięcioletnie śledztwo nad finansami Manchesteru City zbliża się do końca, a w lipcu dwa tysiące dwudziestego piątego roku możemy poznać pełen obraz sytuacji i prawdopodobnych nieścisłości w budżecie klubu. Dziennik Daily Mail informuje, że klub czeka batalia sądowa, gdzie zmierzą się ze stu piętnastoma zarzutami, które dotyczą spraw nawet sezonu dwa tysiące dziewięć dwa tysiące dziesięć. Ciekawie, co w przypadku porażki w sądzie zrobi Guardiola, który to obiecywał, że choćby nie wiem co, nie opuści Manchesteru City. Takim przypadkiem to jego obecna umowa wygasa w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, no i pytanie, czy w takiej sytuacji dojdzie do jej odnowienia. Obywatelom grozi nie tylko kara finansowa, ale także degradacja o dwa poziomy rozgrywkowe. No i standardowo na sam koniec o tym, co nas dzisiaj czeka. W Bundeslidze Darmstadt zagra z F C Köln, w La Lidze Las Palmas podejmie Getafe, we włoskiej Serie A Monza kontra Juventus, a w naszej polskiej Ekstraklasie Warta Poznań zagra z Jagiellonią Białystok, natomiast Górnik Zabrze podejmie Pogoń Szczecin. W lidze pierwszej Polonia Warszawa, Stal Rzeszów, a Termalica Wisła Kraków. Na dzisiaj to koniec, dzięki za oglądanie, zachęcam do ocenienia tego filmu, ale i subskrybowania kanału, będzie mi bardzo miło. Do zobaczenia w kolejnym materiale, cześć!